Dzisiaj, 13 grudnia 2020 roku, w 39. rocznicę ogłoszenia stanu wojennego, Jan Zaguła, mieszkaniec Olszyny, wspomina pierwsze dni po ogłoszeniu stanu wojennego. Jan Zaguła to ostatni szef największej zakładowej komisji NSZ Solidarność, która istniała w zlikwidowanych w 2000 roku Zakładach Naprawczych Taboru Kolejowego w Lubaniu.
Nawiązując do poprzedniej rozmowy, muszę wrócić do mówiłem o działalności związkowej, gdzie mówiłem o otrzymaniu medalu za działalność związkową. Ten medal mi wręczano 11 grudnia 1981 roku, nie? I w związku z tym byłem tak zmobilizowany do lepszej pracy, to taka naprawdę niesamowita nagroda, a okazało się, wstaje 13 grudnia, a tu stan wojenny. Szok niesamowity, nie wiadomo co robić, człowiek się nie znał na stanie wojennym i trzeba było się w poniedziałek zebrać do pracy, jechać, a nie wiedziałem, że są internowania, że Stacha Stasiakowski nie będzie. Myślałem, że jakoś razem sobie damy radę. Przychodzę na stację PKP, bo dojeżdżałem z Olszyny do Lubania, a tam niesamowita smuta, taka smuta, bo to było widać po wszystkich tych pracownikach, że to jest coś niebywałego. I no, przyjechałem do Lubania, do pracy wchodzę i myślę sobie, idę do swojego biura. Chociaż zabrać te swoje rzeczy osobiste, które tam zostały. A okazuje się, że w drzwiach stoi ówczesny dyrektor, tak w rozkroku, w garniturze galowym, tym PKP-owskim, tylko to nie był taki, się wydawał granatowy, tylko taki ciemno-granatowy, tych wszystkich, tym czapce, tymi dystynkcjami. Boże, ja się jego zlękłem, myślałem, tak mi się jeszcze tak stoi i mnie potraktował bardzo źle, tak, że to nie mam prawa tam wejść, to wszystko pozamykane. I tak mi się wydał jako SS-man. Choroba w tym takim, czego on sobie, pomyślałem, tak się ubrał, przecież to nie jest żadna uroczystość. No trudno, wycofałem się i poszedłem na swój oddział. Nie byłem przygotowany w tym dniu przyjąć swojej pracy, więc zgodził się kierownik, że wrócę na drugi dzień. Już przygotowany z kluczami do szafki, żeby się można było przebrać i wrócić do swojego ukochanego zawodu, który miałem tokarz, nie? I okazało się, że PZP to Partia Robotnicza <laughs> wprowadziła stan wojenny przeciwko robotnikom.
A na dobrą sprawę to od góry do dołu to faktycznie związek zawodowy tworzyli robotnicy. U nas w zakładzie na przykład Stasiu Kostka był ślusarzem, Danusia spawaczem, a ja tokarzem. To były czysto stricto robotnicy, nie? I to było ogromnie dziwne, że tak z nami postąpiono, ale trudno się mówi. I zaczęliśmy normalnie pracować, każdy z nas, na Stasia nie było. I nie trzeba było długo czekać, jakie są związane z tym restrykcje stanu wojennego, bo ktoś na mieście rzucił tak zwane, na ulicę porzucał kolczatki. A to było na te milicyjne samochody. Ja o tym nic nie wiedziałem, ale profilaktycznie, jak to winien to był ZNTK, prawda? Zaguła, Danusia została. I przyjechali tutaj, zwinęli mnie i wiozą do Lubania, tam do SB patrzę, wchodzę i patrzę, przy drzwiach stoi już Danusia Cichecka, czeka na przesłuchanie, Marysia Cioch, która też tam spawała na wagonówce, bo oni stwierdzili, że to właśnie na wagonówce dzięki tej naszej wspólnej inspiracji powstały te kolczatki. <laughs> A ja do dzisiaj nie wiem, <laughs> kto te kolczatki wyprodukował. I gdzie, tak? No ale w sumie nie wydusili od nas nic, bo nikt nic nie wiedział, prawda? Więc nas tam do tego schowka. I tam Marysia siedziała objęta <laughs> całą 48 godzin, Danusia Cichecka i ja, nie? Ale po 48 godzinach nas tam wypuszczono, ale już jako tako miałem doświadczenie, co to jest stan wojenny, bez nikaki wsadzić kogoś na 48 godzin i to może nikt nie wie o tym, ale tam takie tylko było zbite łoże takie wyżej, ale bez koca, bez niczego trzeba było tam jakoś tą noc, te dni spędzić. <laughs> I później okazało się, że to będzie ciąg dalszy, te nękanie tych właśnie mojej osoby i jakieś takie uroczystości związane z 8 maj, to wiadomo, że to nie dla nich, to oni nas też mnie profilaktycznie, jak to Sadziłem ziemniaki, bo to zazwyczaj właśnie na działce. No to przyjechali na działkę, tak jak stałem, zabrali mnie na dołek i tam się siedziało 48 albo 76 godzin, oni się z tym nie liczyli. Po prostu nic nie mówili, tylko człowiek nie wiadomo siedział w tym dołku, nie wiadomo za co, prawda? Bo żadnych zarzutów, niczego, tylko i potem wypuszczano nas. Ja niekiedy tam był i Zdzichu Bykowski, raz się z nim znalazłem właśnie w celi. Później, a była taka też sytuacja, że 8 maja właśnie Stasiu Kostka obchodził i jakiś był moment, że go wypuścili z tego internowania na jakiś tam. Siedzę w tej celi, a patrzę, Stasiu wchodzi, Kostka, z tortem, imieninowym tortem. <laughs> Boże, ja się ucieszyłem, że chociaż człowiek coś zje dobrego. Myśmy zaczęli tam konsumować ten tort, trwało to może 5 minut i Stacha zabrali z tym <laughs> tortem. I z powrotem na internowanie. Tyle się nacieszyłem z tego tortu. Także później 22 lipca to było już, to było cykliczne. To nie, <laughs> jak już się te sprawy zbliżały, to już wiedziałem, że będę tam nocował, nie? Później nie ma co ukrywać, komuna to namnożyła tych kapusi różnych. I ja taki w pewnym etapie sobie miałem znaczek NSZ Solidarność, to NSZZ zeszlifowałem, zostawiłem tylko Solidarność. Przyczepiłem i chodzę. Minęło 10 minut, już afera, milicja przyjechała i tam do PZPR-u mnie wzięli. Panie, ściągaj pan to, nie? Ja mówię, ale to jest słowo tylko Solidarność, przecież to jest w słownikach, wszędzie, przecież wy tego słowa żeście nie wytarli, a NSZ-u nie ma. Gdzie tam, proszę pana, zabrali mnie do, to było niebywałe, na milicję i tam do szefa, głównego szefa milicji, za taką bzdurę. I szef policji mówi, panie, zdejmujesz pan to? Albo my sami panu zdejmiemy. No to ja widzę, jak oni będą mnie zdejmować, to wiadomo, kuksańce jakieś, jeszcze mnie tam żebra będą połamią. Zdjąłem tą oznakę. I on nie to, że ja sobie schowałem, on zabrał to. Zabrał mi <laughs> tą oznakę i Ale trzeba przyznać, przesiedziałem też, zostawili mnie tam te 48 godzin i mnie wypuścili. Z tego tytułu nie miałem jakichś tam konsekwencji, prawda? Ale była później taka znów akcja ulotkowa i ja dostałem masę ulotek, to miałem taką torbę, i ja miałem w tej pół torby tych ulotek. I ja po drodze jeżdżąc pociągiem, to jak tam byli, to ja zostawiałem te ulotki na tych pociągu, na tych ławkach i te przyniosłem do zakładu, miałem tam też je rozpowszechniać i postawiłem tak na mojej szafce i ktoś doniósł. Ktoś doniósł i znów przyjechał SB, zabrało i mówi, proszę pana, proszę, idziemy razem na pana oddział, pan bierze tą swoją torbę, wszystko i jedziemy do SB. I Boże, po drodze idę, myślę, przecież ja tam mam masę ulotek, przecież ja za te ulotki to bym tam siedział 5 lat dostał więzienia, to nie byłoby, to tak wtedy dawano, tak karano tych ludzi. I na moje, nie wiem, szczęście, ja go troszeczkę wyprzedziłem, gdzieś tak 6 metrów szedłem przed nim i szedł Stasiu Kobylarz, też tokarz. I ja do niego mówię, Stasiu, leć tam szybko z powrotem i moją torbę zabierz z tej szafki. I on się kapnął, o co chodzi, poleciał, zabrał tą torbę z tymi ulotkami i tak na dobrą sprawę to on mnie uratował przed więzieniem. To ja mu jestem za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny, ale to wtedy też była akcja taka ogólna i była też odważna kobieta w ZNTK, taka Krysia Zawadzka, to oni obecnie się, mąż Zbyszek, oni zajmują się rolnictwem, to byli niesamowici też patrioci i u niej też robiono rewizję, ale ona miała tak ukryte te ulotki, że oni nie znaleźli, prawda? Ale też schowali w tym czasie ją na ten dołek. No, tam, ta Krysia też to, ale ona z mężem to byli odważni ludzie, bo oni ulotkowali w ten sposób, że Zbyszek z nią szedł, on ją na ramionach tu, tego ona tam siedziała i u góry naklejali te ulotki, żeby nikt nie zarywał. To była odwaga na tamte czasy, to nie ma co to. Ja im za to zawsze jestem wdzięczny, bo oni do dzisiaj są z tej wolności dobrze korzystają. Piękna sprawa. No i później jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo cieszy, bo Dostałem ten medal, ale jeszcze jedna rzecz, która mnie, to muszę to pokazać, mam od Stasia Kostki pamiątkę. On był internowany i on tam w trakcie internowania wykonał taki krzyżyk, nie? I na tym jest fałka, nie? O, wiadomo, on byli, ale wierzyli, on wierzył, że to będzie wolność, to jest, <laughs> nie? I on z tego internowania, jak już wrócił, to mi ten krzyżyk ofiarował. Także to jest niesamowita moja pamiątka po tej świętej pamięci człowiek, ale zostało mi to. To jest tak jak ten medal, ja to cenię. Ten krzyżyk z tą fałką, to trzeba przyznać, że jakoś tak mnie docenił, że to, bo mam ten medal jedyny i mam ten krzyżyk jedyny, którego nie ma. Nikt na pewno nie ma, bo to on mi tylko to dał. Także tak to bywa. A jeszcze z racji tego, że ten zakład był no, wiodącym, nie? To u nas osadzono komisarza, który poprzednio nas też tam, jak to przyjechali, skontrolowali, kto jak tam działa. I był komisarz w tym, on był też, komisarze byli w Lubaniu osadzeni w tych większych zakładach, Bawełna, Zeks, prawda, to tam byli ci komisarze, pilnowali tych porządku, jak to mówią. A na dobrą sprawę jeszcze muszę poruszyć taką kwestię, bo mówią o milicjantach tam i muszę wrócić do takiej sprawy, jak poprzednio mówiłem, że Hałakuć mi dał tą pieczątkę Wrona Skona, prawda? I wówczas przyjechali, wówczas to byli tutaj na tej kontroli dwóch SB-ków. I oni to ten dom to byli 5 razy, to był dom dokumentnie przekopany 5 razy przez ten stan wojenny. I oni znaleźli tą pieczątkę i z nimi kierował Bociula, taki milicjant Bociula, a to był brat Jasia Bociuli, który u nas był też, on był brygadzistą chyba elektryków. To był jego brat. Prawda? I on jedziemy, on tam jedzie, kieruje, oni mnie tam pilnują i wreszcie wkurzył się. To na tamte czasy to był jakiś fenomen. Mówi, proszę pana, ja to jestem, no mnie szlak tak mówi. Gdzieś tam jakiś kierowca Zgwałcił kobietę, wziął ją, zasypał żwirem i mówi, zamiast szukać tego bandyty, to my trójkę pana pilnujemy. Tu wieziemy. Mnie, to był, to mi, jak gdybym jego, ja już po tym wszystkim go nigdy nie spotkałem, ale gdybym go dzisiaj spotkał, to bym no, pogratulował tej odwagi. Później był jeszcze jeden taki milicjant, bo ja nie mogę być niesprawiedliwy. Wszyscy tam byli tacy, że mnie straszyli, nie wiadomo czym, ale był taki Bronek Ostrowski, on się wywodzi tu ze Świdnicy, tu blisko nas, tutaj Biedrzychowice, to tam taka jest miejscowość, wioska Świdnica, Bronek Ostrowski. I proszę pana, kiedy ja tam byłem, a tam jak mówiłem, że tam pryca bez, to on mi zawsze dawał koc. Ten człowiek dał mi koc. Mama przyjechała, przywiozła mi jedzenie i jak przywoziła, to nikt jej nie wpuszczał. A Bronek wziął to jedzenie i zawsze mi to przynosił. Także naprawdę jestem wdzięczny temu milicjantowi. Jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć szybciutko, bo w trakcie stanu wojennego Kobyla, nie Kobylarz, tylko Kocioski, ten i Jasiu Hałakuć w stanie wojennym poszli do dyrektora upominać się o Związek Zawodowy Solidarność i z racji tego, że zostali zwolnieni natychmiastowo z tego, ten Kocniowski to był ponoć jeszcze prawdopodobnie internowany, ale oni ponieśli za to niesamowitą konsekwencję, bo zostali dyscyplinarnie zwolnieni. Tym ludziom należy się też szacunek, prawda? Bo trzeba było mieć odwagę, żeby w tym czasie iść tam i się upomnieć o Związek Zawodowy Solidarność, prawda? Także można powiedzieć, mam jeszcze wiele <laughs> powiedzenia, ale już także no, dziękuję bardzo.